Dobry wieczór, witamy serdecznie na konferencji prasowej po, spokojnie możemy to powiedzieć, dotychczasowym wydarzeniu sezonu w Tauron Basket Lidze. Genialny mecz Stelmetu Zielona Góra i P G E Turowa Zgorzelec, dwóch drużyn, które dzisiaj dostarczyły nam mnóstwo emocji. I zaraz po tym meczu poprosimy o komentarze przedstawicieli obu drużyn. Na początek drużyna naszych dostojnych gości, mistrzowie Polski P G E Turów Zgorzelec, trener Miodrag Rajkovic i Aleksander Czyż. Na, po, na początek poprosimy oczywiście o komentarz, jak zawsze, pana trenera.
Hello everybody. It's nice to be here again. Work. It's nice to be here again. Uh, I think it was pretty nice game for fans to watch. Some kind of spectacular, and on the end, home team won, deserved to win. They spend, they invest more energy than we, and they believe to the end they can win. They change, they change uh, result, especially in fourth quarter. Six turnovers we made in fourth quarter, and like we stop. That is something what happens also before. We have to work about that. That is some kind of mentally, um,
Stay attached.
or uh, and also and also for us. And let's say thirty minutes was pretty good game, but I think that is just first game. We'll have a lot of games between, I believe. But if we continue like that to, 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 to stop to believe, everybody can win against us. Like Trefl show, like also another teams, couple teams was so close, and we have to change something and to, to, to start to again believe, to play with a little more confidence. Unfortunately, we lost confidence the last couple in, let's say, two weeks. A lot of problems, but okay, that is not excuse. And on the end, we will find that game, like game against Stelmet, for sure, will push us to work more and to next game try to play better. Thank you very much. If somebody has question, I mean, thank you.
Na początek chciałem powiedzieć, że bardzo miło jest tu znowu być ponownie. To był naprawdę bardzo miły dla oka mecz, dla fanów możemy powiedzieć, że nawet spektakularny. Skończyło się tak, że wygrali gospodarze, a wygrali dlatego, że zagrali z większą energią niż my, z wiarą też do samego końca. Jeśli chodzi o naszą grę, to w czwartej kwarcie, która zaważyła na losach tego spotkania, popełniliśmy aż sześć strat, no i coś się w naszej grze zacięło. Na tym będziemy musieli popracować przed następnymi meczami. Mogę powiedzieć, że, roz, że rozegraliśmy trzydzieści minut dobrego spotkania i to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy mecz, ale to był pierwszy mecz pomiędzy naszymi zespołami w tym sezonie i tych meczów będzie Dużo więcej, taką przynajmniej mam nadzieję. Prawda jest też taka, że każdy może wygrać z nami, czego dowiódł chociażby Trefl w ubiegłym tygodniu. Musimy pozmieniać na pewno niektóre rzeczy w naszej grze, wrócić do tego stanu takiej dobrej pewności siebie, który, którą mieliśmy wcześniej. Mieliśmy sporo problemów w ostatnich dniach, ale nie chcę o tym mówić. Będziemy starali się i znajdziemy sposoby na to, żeby grać lepiej. Tyle trener Miodrag Rajkovic, przynajmniej przed waszymi pytaniami. Teraz poprosimy o komentarz Aleksandra Czyża.
E, Zacznę od tego, że e, to był super mecz po prostu, w którym można było zagrać. E, Dużo emocji i e, od dawnej chwili już nie grałem w koszykówkę. Ostatni mecz, kiedy rozegrałem, to było w kwietniu w zeszłym roku, także e, po tak długiej przerwie e, to było coś fantastycznego powrócić i rozegrać mecz na takim poziomie i przed taką ilością fanów. E, Co do meczu, to uważam, że zaczęliśmy mecz e, grając bardzo dobrze w obronie oraz e, kontrolując e, zbiórkę. Mieli bodajże e, dwie ofensywne zbiórki w pierwszej połowie, także kontrolowaliśmy mecz pod tym aspektem. E, Pod koniec meczu e, nasza egzekucja nie była taka, jaka powinna być i e, mieliśmy wiele strat, które e, prowadziły do szybkiego ataku. E, Nie wracaliśmy do obrony i e, dlatego mamy wynik w ostatniej kwarcie dwadzieścia cztery do ośmiu i to są łatwe punkty, których nie wolno dopuścić, e, by wygrać e, taki mecz. E, Także to jest e, coś, nad czym możemy na pewno popracować i e, z dnia na dzień na pewno będziemy się e, stawali lepsi i będziemy budowali chemię e, w zespole.